Siema, wraz z trzecim partem dostaliśmy Eza, Goku i Friezy. Tutaj mamy dane, powiedzmy, tego Eza. Kategoria silna na nie to jest Universe Survival Saga. Ale dodatkowo, żeby zadawać obrażenia, trzeba mieć aktywny link Legendary Power, więc LR-ki są bardzo wskazane. Miałem nagrywać to od piątego poziomu, ale film trwałby zdecydowanie za długo, więc zrezygnowałem. I zrobimy sobie tylko ostatni, bo to i tak pewnie trochę potrwa i nie mam gwarancji, że uda mi się to zrobić za pierwszym razem też. Trafił się tęczowy Vegeta, więc fajnie takim teamem to robię. Tych dwóch supportów tu wrzuciłem tak dodatkowo. No, żeby tam szybciej to zbić też. Tek Roshi i Tien bardzo mocno obrywają niestety. Ale no może się uda ich jakoś uchronić od ataków. No i już pierwsza rotacja jest bardzo słaba. I podejrzewam, że się nie uda zrobić tego za pierwszym razem od razu. Ale no zobaczymy. Vegetę dam na pierwszy slot. Bo Goku sobie podniesie defa przy okazji. Ale tam Tien i Roshi na końcu pewnie bardzo mocno oberwą. Vegeta oczywiście dużo się naładował z dwoma supportami w rotacji, ale dużo nie uderzy, bo nie ma aktywnego tego linku Legendary Power właśnie. Nawet połowy paska nie wziął. Więc naprawdę bardzo mocno wzmacnia atak ten link aktywny. Nawet kryt za dużo tutaj nie pomógł. Normalnie to by z dwa paski ściągnął pewnie tymi atakami, chociaż no, może trochę mniej, ale jeden to luźno. No, Roshi i Tien dostaną pewnie za stówkę. Tak podejrzewam. Może lepiej. Niecała stówa. Dobra, super ataków nie było, więc chociaż tyle. Revivala tutaj nie będę miał jeszcze. Ale w następnej też jeszcze nie będę miał. Bo Vegeta nie dostał 7 razy. Więc może być lipa.
Goku i Frieza, no nie zwiększył im się jakoś mocno atak po tym EZA, ale no oni ataku oczywiście nie potrzebowali. Za to defensywnie zostali bardzo, bardzo mocno poprawieni. Można ich nawet śmiało na SBR brać jakieś Goku eventy, TGT i tak dalej i powinni dawać radę bez problemu. Nie mam tu nadal revivala, więc nie będę używał Active Skilla, bo po prostu nie przeżyję. A szkoda, bo mocno by uderzyli. I to będzie 6 ataków dla Vegety niestety jeszcze. Jeszcze zabraknie do revivala. Ale no tu już widać wzmocnienie w obrażeniach. Dużo, dużo więcej z aktywnym linkiem bije. Tam no dwa paski ściągnął, tak jak mówiłem w sumie. Że dwa paski może zdjąć. I teraz faktycznie tyle, nie, tyle dał radę. <clears throat> No oni trochę gorzej. Ale defensywnie dają radę, byleby super ataku nie dostali, byleby tam Goku na końcu też jakichś niespodzianek niemiłych nie przyszykował. Ale już po dwóch super atakach defensywnie też jest w miarę. No i to jest trochę ryzykowne teraz. Bo jeżeli tutaj... No jest ryzykownie. Mogę się wywalić w tej rotacji teraz. Zależy, jak tu super ataki się potoczą. Ale jeżeli przeżyję, to w następnej wchodzi Roshi rotacji i tam powinien być revival dostępny. Dobra, to jest super atak w dobrym miejscu, bo tu Vegeta ma pełną redukcję już chyba. Dobra, no to to przeżyłem już na pewno, bo Roshi i Tien nie dostaną na pewno za 100 tysięcy zwykłego ataku już. Ale Goku całkiem mocno dostał niestety. No. I tu Roshi już powinien mieć właśnie revivala dostępnego. Więc fajnie.
No, Active Skilla użyję raczej, na pewno. Nie ma co się hamować. Bo w razie deda i tak jestem żywy. No i dwa tęczowe orby dostaną też, więc też fajnie. 6 orbów to nie za dużo, ale zawsze coś. No jak dobrze pójdzie, to może nawet ta rotacja to skończy. No skończy to ta rotacja, bo Kaioken i ten na pewno dadzą radę. Bez wątpienia. 6 milionów. No i elegancko. Ostatni poziom poszedł łatwiej niż poprzednie, szczerze mówiąc. Ale no ładnie, ładnie super ataki się poukładały. No, EZA zrobione. Połowa teamu darmowa, połowa LR-ki samonowane, ale po tych dwóch panów raczej dużo osób się skusiło. Jak tu jeszcze ludzie inni robili, zobaczmy, gdzie tu są te rankingi. Tutaj są. No proszę, do 13 nawet ktoś doszedł, ale to już z dwoma nowymi. O właśnie, jeszcze ta Kalifla jest do pomocy, zapomniałem o tym. Jeszcze ona mogła pomóc ładnie tutaj. No. Full LR team tutaj praktycznie, tutaj też. Ale tu już z tymi dwoma nowymi, tu jeszcze ten int jest. Tu Goku i Frieza pewnie oczywiście po Ezie, już jak do tych wyższych leveli podchodzili. No, gdzie tu są te dziesiątki? Tu też full LR team. Tu to samo Kalifla używana. No, mniej więcej podobnie wszędzie to wygląda. Głównie LR-ki są używane w tych teamach. A jest tu jakiś team, gdzie jest tak mniej LR-ek? Ten jest taki w sumie, gdzie tylko 4 LR-ki są. Ale głównie tak to chyba... O, tutaj też są tylko 4. Tu to samo. No ale mniej, no podobnie to wygląda, bo jednak dość ograniczone jest to EZA.
Nie wiem, gdzie ten Goku i Frieza tutaj są. Hajsu trochę zjedzą. No jak mówiłem, atak im się mocno nie wzmacnia, ale dostają potężnego kopa do defa. A z ataku to tylko to, że super atak 25, jeśli się nie mylę. Ale zaraz to zweryfikuję. Jeżeli... No super atak muszę im dać. No, można tymi w sumie, dużo ich mam. Z tego Friend Summonu poleciało dużo tych śpiących kajów. To czemu by ich nie wykorzystać? Nie wchodzą oni najlepiej, ale no jednak coś tam podbijają. A można całkiem ładną liczbę tych kajów zebrać. Jeszcze jeden. No dawaj, dawaj. Co, nie wchodzisz, gościu? 30% to wcale nie tak mało. Mógłbym 5 wrzucić, może wtedy by weszło, ale no jeżeli by wszedł pierwszy, to by było zmarnowane. No dobra, ale weszło. I no tylko defa. Tylko defa sobie podnoszą na super ataku. A w pasywce też dostali dużo defa. Na super ataku dostali 77% i na... No, tylko na super ataku dostali. Na ultra super ataku już nie. A nie. Dostali i na super ataku, i na ultra super ataku. No to bardzo, bardzo dużo tego defa dostali faktycznie. A no jeszcze się zmieniło to, że nie tylko atak musi być obniżony, ale może być też def obniżony. Że albo stun, albo seal. Tak, stun, atak, def obniżony, albo stun, albo seal. I ki plus 1 na starcie każdej tury, więc no będzie łatwiej pełną pasywkę odblokować po prostu. No, to tyle z tym EZA. Na razie.